Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wrap up, czyli wszystkie książki, które przeczytałam w poprzednim miesiącu. Tym razem będzie to styczeń. W styczniu udało mi się przeczytać 12 książek, z czego dwie książki to były audiobooki. I ich fizycznej wersji nie mam, natomiast wkleję Wam okładki. Ale przechodząc już do filmu, pierwsza książka, którą przeczytałam w styczniu, to Ania na uniwersytecie, czyli trzeci tom przygód Ani Shirley, która wybiera się tym razem na uniwersytet. Bo pewnie większość z Was wie, Ania jest dziewczynką, która bardzo lubi język, w tym przypadku angielski, i chce zostać nauczycielką. Tym samym musi się wybrać do szkoły. I tutaj po raz kolejny spotykamy się właśnie z przygodami Ani. Tym razem są one bardziej właśnie takie <laughs> uczelniane, może nie o tyle uczelniane, jak wprowadzają nas po prostu w nowy etap życia Ani, dlatego że Ania wyprowadza się z Zielonego Wzgórza i trafia do Redmond, gdzie uczy się na nauczycielkę. Tutaj w tej części wreszcie po raz kolejny dostajemy Gilberta, czyli naszą <laughs> ulubioną postać. I tutaj rozwiązują się pewne nieścisłości między tymi dwoma bohaterami. Ja przyznaję, że ta książka podobała mi się bardziej niż Ania w Avonlea, ale tak już teraz, jak przeczytałam 5 części, bo już zdążyłam przeczytać 5, to mam wrażenie, że mamy tutaj taką tendencję skokową. Takie same odczucia ja mam co do serii Harry Potter, czyli w serii Harry Potter moje ulubione części są parzyste, a tutaj są nieparzyste, więc jeżeli to jest trzecia, to domyślacie się, że bardzo polubiłam tę książkę. I coraz bardziej poznajemy dorosłą Anię, taką, która już mniej przejmuje się romantyzmem życia i mniej przejmuje się wszystkimi tragediami, które mogą się wydarzyć, a tak naprawdę coraz bardziej przystosowuje się do dorosłego życia. I ja jakby bardzo cenię serię Ania Zielonego Wzgórza, jestem w niej naprawdę zakochana i wydaje mi się, że gdyby ktoś mi powiedział w 5. klasie, że będę wielką fanką Ani Zielonego Wzgórza, to bym go wyśmiała. A jednak okazuje się, że po tych 8-9 latach należy do grona fanów Ani Zielonego Wzgórza. Także to była pierwsza książka, którą przeczytałam. Kolejna książka to Profesor od Charlotte Bronte. I przyznaję, że to było moje dosyć duże rozczarowanie, ze względu na to, że byłam przygotowana na coś pokroju Dziwnych losów Jane Eyre, czyli książki, która bardzo mi się podobała. To była moja pierwsza książka sióstr Bronte. I tutaj myślałam, że dostanę kolejny raz powtórzenie tego samego zachwytu, który obudził się w moim sercu, czy tam w mojej głowie. Tak czy inaczej, niestety w Profesorze tak nie było. Mam wrażenie, że ta książka była bardzo nudna. Nie za bardzo się w niej cokolwiek działo. Mamy tutaj <laughs> angielskiego profesora. Teraz zastanawiam się, czy dobrze mówię jego narodowość, ale chyba tak. Tak czy inaczej, on trafia do Brukseli i tam uczy języka angielskiego. Tak naprawdę to, co najbardziej mnie denerwowało, to ciągłe francuskie wstawki, czyli to, że dialogi były prowadzone w języku francuskim, po czym to było później tłumaczone. I jakby nie widzę nawet w tym nic złego, z tym, że tego było po prostu za dużo. Natomiast zdaję sobie sprawę, że to jest książka, która została napisana w Na początku XIX wieku. Z tego też względu nie mogę tego oceniać, bo prawdopodobnie wtedy to było coś, co było i było naturalne po prostu dla książek. Także niestety profesor nie trafił do mnie, nie byłam wzruszona, w sumie nawet byłam nieco znudzona, bo byłam w stanie dokładnie wiedzieć, co się stanie. Warto wspomnieć, że to jest książka, która została pośmiertnie wydana, czyli po śmierci Charlotte Brontë wydawnictwo zdecydowało... Wydawnictwo? <laughs> Mogę to tak w ogóle nazwać? Chyba tak. Wydawcy zdecydowali się kupić tę powieść i wreszcie ją wydać, bo początkowo powiedzieli, że to nie jest coś, co się nadaje do druku i w sumie się z tym zgadzam. No, także profesor dosyć duże rozczarowanie, ale z drugiej strony nie miałam wielkich oczekiwań. I trzecia książka, z którą skończyłam, właściwie to tutaj słuchać, nie czytać, czyli Always and Forever Lara Jean. To jest trzecia część trylogii o przygodach Lary Jean i muszę przyznać, że chyba podobała mi się najbardziej. To był mój chyba jedyny audiobook z tej serii. Tak, w poprzednich części nie słuchałam w audiobooku i one je akurat czytałam. I przyznaję, że było bardzo urocze, natomiast dla mnie momentami zbyt cukierkowe. Było za dużo takiego wzdychania, za dużo miłości, jakoś tak ta miłość była po prostu zbyt cukrowa dla mnie i niekoniecznie ten aspekt mi się podobał. Fakt faktem były tam takie dosyć gorzkie momenty. Natomiast jest to taka historia, która naprawdę przydaje się w momencie, w którym ma się gorszy okres. Ja prawdopodobnie dokładnie nie będę pamiętała tej książki za, nie wiem, kilka miesięcy. Przede wszystkim dlatego, że ja się nie utożsamiałam z Larą Jean, bo tak jak mówię, ona była dla mnie zbyt romantyczna, ale nie w taki sposób, jak jest Ania Shirley, tylko bardziej taki naiwny, mam wrażenie. A natomiast to nie zmienia faktu, że to była naprawdę bardzo przyjemna książka i dobrze się bawiłam słuchając jej. Jakby nie wymagała ode mnie też za dużo zaangażowania, co jakby przydaje się moim zdaniem w audiobookach, bo jednak ja słucham audiobooków w momencie, w którym robię coś innego. W całkowitym rozliczeniu dałam tej książce 4 gwiazdki i wydaje mi się, że to jest taka dobra ocena dla tej książki. Jako że tak jak mówię, ja wielką fanką Lary Jean nigdy nie byłam. I przechodząc do kolejnej książki, mowa tutaj o To. I od razu mówię, że nie będzie prawdopodobnie osobnego filmiku na temat to, bo jakoś tak chyba się nie czuję zbyt dobrze w <laughs> hejterskich filmikach. I tak jak się możecie domyślić, nie podobało mi się to. Jestem całkowicie zawiedziona tą książką i o ile widzę, co jest bardzo dobre w tej książce, widzę, co się innym podoba, widzę tego Stephena Kinga, którego ja bardzo, bardzo lubię, ale z drugiej strony dla mnie ta książka była <laughs> przeholowana, to znaczy były momenty bardzo dobre, które jakby faktycznie pokazywało to, jak dobrym pisarzem horrorów jest Stephen King. I taką rzeczą, którą ja najbardziej zauważyłam, to nienaturalne dialogi. Dlatego, że tutaj w momencie, w którym... Aha, warto by było w ogóle wspomnieć, o czym jest to. Jeżeli nie wiecie, to mamy tutaj klauna Pennywise'a, który powraca do Detroit? <laughs> Do Derry Co 27 lat i żywi się dziećmi. I poznajemy tutaj grupkę siedmiorga dzieci. Mam nadzieję, że matematyka mnie nie zawiodła w tym momencie. Tak czy inaczej, jednego z tych chłopaków brat umiera właśnie przez napastowanie, czy też działania Pennywise'a 27 lat wcześniej. I mamy dwie linie czasowe, 27 lat wcześniej i teraz. I teraz, jak się domyślacie, są już dorośli i próbują zabić Pennywise'a. Myśleli, że im się to udało 27 lat wcześniej. Natomiast Mike, który jako jedyny został w Derry, przekazuje im, że hej, Pennywise nie umarł, Pennywise wraca. I Pennywise, co więcej, na nich bardzo, bardzo czeka, dlatego że to byli jedyni świadkowie, którzy byli bardzo blisko zabicia Pennywise'a. Fajna idea, podobał mi się sam fakt, że jest clown, podobało mi się to, że mamy tutaj naprawdę taką idealną grupkę przyjaciół, którzy są ze sobą na dobre i na złe. Każdy ma całkiem inny charakter, co naprawdę się ceni w takich książkach, dlatego że tak jak było w Pozłacanych Wilkach, ja w ogóle nie rozróżniałam bohaterów, bo oni mieli podobne cechy charakteru. Tutaj mamy całkowicie inne osoby, mamy osoby, które prawdopodobnie gdyby nie Pennywise, nigdy ze sobą by się nie zakolegowały. Także mamy te 27 lat wcześniej, mamy to 27 lat później i mamy postacie, których celem głównym jest właśnie pozbycie się Pennywise'a. Ale już wracając do tych dialogów, o których zaczęłam mówić, chodzi mi o to, że tutaj w momencie, w którym oni się znowu spotykają, opowiadają swoje historie, co się działo przez całe ich życie, kiedy nie mieli ze sobą kontaktu. I te opowieści, te dialogi, one są rozwleczone na 6 stron, gdzie takie coś w życiu nie miałoby miejsca w prawdziwym życiu. Nie wyobrażam sobie sytuacji, w której ktoś mówi tak długo, jak byłoby to napisane przez 6 stron i nikt mu nie przerywa, bo tutaj nikt nie przerywa, każdy siebie nawzajem słucha. I dla mnie było to coś nienaturalnego, coś takiego, co można było łatwo zrobić w postaci retrospekcji, a niekoniecznie w postaci dialogu. Także to jest taka pierwsza rzecz, która coś tam mi nie grało w niej. Natomiast to, co pewnie się domyślacie, najmniej mi się podobało, to sceny seksualne, które tutaj występują. I tutaj będzie spoiler, więc przekliknijcie sobie, będziecie mieli odnośnik. Jeżeli nie chcecie słyszeć, to co najmniej mi się podobały, to właśnie te sceny seksualne. Czyli seks w kanałach, który jakby jest zaproponowany przez naszą główną bohaterkę, bo mamy jedną dziewczynę. I ona nagle tak, hej, nie wiem jak się stąd wydostać, to może uprawiajmy seks. I jakby dla mnie to nie pasowało mi to, bo jak gdyby to jeszcze, <laughs> nie wiem, było jakoś ładniej ugrane, a to tak naprawdę wyglądało tak, hej, nie wiemy jak się stąd wydostać, chodźmy uprawiać seks. Jakby jest wielki gangbang trzynastolatków, co już dla mnie, i co jest opisane, jakby to nie jest tak, że tylko jest wspomniane, to jest opisane, Co już dla mnie było dosyć obrzydliwe i dosyć nieodpowiednie. Ale rzecz, która troszeczkę wcześniej mnie uderzyła, to to, czego wiele osób nie widzi w tej książce. Ta rzecz, o której ja zaraz Wam powiem, zajmuje tyle. Jakby to jest 1/4 książki. I to jest seks z lodówką, jednego z tych złych chłopaków. I on autentycznie uprawia seks z lodówką. Ja tę scenę czytałam 4 razy, bo nie byłam w stanie uwierzyć, że takie coś jest. Ja wiem, że większość osób, które przeczytało, to w ogóle nie pamięta tej sceny, bo tak jak mówię, to jest 1/4 książki, to jest 1/4 strony, a więc to nie jest coś, na co prawdopodobnie zwróciłoby się wielką uwagę, natomiast ja, tak jak mówię, byłam tak zniesmaczona tym, że aż odłożyłam tę książkę. No niestety to okazało się być dla mnie wielkim rozczarowaniem, mimo że liczyłam na coś dobrego, mimo że wiedziałam, że tam jest to, co jest pod sam koniec, to i tak sądziłam, że to będzie coś fajniejszego, ale niestety zawiodłam się. Kolejna książka to również audiobook, czyli Unhoneymooners. Jest to historia dwójki bliźniaczek i dwójki mężczyzn. Jedna z bliźniaczek hajta się z jednym z mężczyzn, a jego brat nienawidzi się z jej siostrą. Tak, o tak, powiedzmy. I na weselu tej dwójki tylko i wyłącznie oni, czyli te dwie osoby, które się nienawidzą, nie jedzą stołu z krewetkami, z owocami morza. Okazuje się, że te owoce morza mają w sobie toksyny, które sprawiły, że wszyscy zaczęli wymiotować i prawdopodobnie przez tydzień mieliby nie być obecni w swoim życiu. Tym samym niestety miesiąc miodowy, który mieli wykupione te dwie osoby, już teraz imion po prostu nie pamiętam, przepada. Natomiast siostra stwierdza: hej siostro, jesteś taka sama jak ja, wyglądasz dokładnie tak samo jak ja. Co ty na to, żebyś poleciała razem ze mną? W tym samym czasie brat tamtego chłopaka mówi: hej, przecież mamy takie samo nazwisko, moje imię nie jest nigdzie wpisane, może chcesz lecieć? Kończy się tak, że te dwie osoby, które tak bardzo się nienawidzą, trafiają razem ze sobą na miesiąc miodowy. I sama historia była naprawdę bardzo przyjemna, podobało mi się, był fajnie poruszony pewien wątek, który był źle poruszony w jednym dniu w grudniu. Natomiast momentami była troszeczkę przeholowana, to znaczy jakby pewne rzeczy były dla mnie zbyt takie, zbyt pechowe po prostu, nie zdarzyłoby się tak prawdopodobnie w prawdziwym życiu. W całkowitym rozliczeniu była to naprawdę bardzo przyjemna lektura. To była po prostu taka książka na odprężenie. Tak jak mówię, to też był dla mnie audiobook, też była bardzo lekka, nie trzeba było się nad nią nie wiadomo jak bardzo skupiać. Poruszała ważne tematy, była bardzo dobrze napisana, była śmieszna, to przede wszystkim naprawdę była o tyle śmieszna, że ja prychałam na niej. A to się rzadko zdarza, żeby nie było. Jeżeli ktoś z Was szukałby książki romantycznej, która jest zabawna i mówi o ważnych tematach, to Unhoneymooners będzie dobrą decyzją. Kolejna książka, którą przeczytałam, to Miecz Przeznaczenia od Sapkowskiego, czyli drugi tom opowiadań. I od razu mówię, że przeczytałam również pierwszy tom już samych książek, natomiast on będzie dalej w filmie. I Miecz Przeznaczenia, te opowiadania, które się tutaj znajdują, podobały mi się jeszcze bardziej niż w Ostatnim Życzeniu. Co prawda mamy tutaj Nieco mniej Geralta, natomiast on dalej tutaj jest i tak naprawdę mam wrażenie, że to jest bardzo dobry wstęp do samej serii. I jeżeli ktoś z Was byłby ciekawy, a na przykład nie oglądał mojego reading vloga, w którym o tym mówię, ja uważam, że trzeba przeczytać opowiadania, zanim zacznie się serial, dlatego że ja na 100% nie ogarnęłabym, co się dzieje w tej książce. Bo mimo, że tam też jest to wytłumaczone, mimo że w Krwi Elfów też mamy takie rzeczy, które wskazują nam jakby drogę tego i co się stało wcześniej. Mam po prostu wrażenie, że człowiek nie byłby w stanie aż tak dobrze ogarnąć tego, co się dzieje w Krwi Elfów, nie czytając dwóch poprzednich tomów opowiadań. Fakt faktem, ja nie jestem osobą, która lubi opowiadania i tutaj też to czułam, że niektóre opowiadania mi się podobały, inne mi się nie podobały. Natomiast to jest historia fantastyczna. I to jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze napisane. Podobają mi się bardzo bohaterowie, podoba mi się to, jak to jest rozległe i tak naprawdę mam flashbacki z wielu miłych uczuć, które towarzyszyły mi przy czytaniu innych książek fantastycznych. Także cieszę się, że wreszcie zabrałam się za Wiedźmina. Tak jak mówię, mimo że opowiadania nie są czymś, co ja kocham, to i tak mi się to bardzo podobało. Kolejna książka to książka, którą czytałam w ramach reading vloga, czyli Wy wybieracie, ja czytam. I są to Wichrowe Wzgórza od Emily Bronte. I ta książka też podobała mi się mniej niż Dziwne losy Jane Eyre, tak jak Profesor. Przede wszystkim ze względu na to, że <laughs> tutaj jest niezła telenowela. Mamy po prostu pewną rodzinę, mamy tam złamane serca i mamy również drugi wątek, który dzieje się kilkanaście lat później i po raz kolejny mamy złamane serca. Ale to nie jest spoilerem, to jest jakby coś, z czym ja na przykład wchodziłam do tych Wichrowych Wzgórz, coś, z czym ja wiedziałam, a mimo wszystko nie odebrało mi to radości z czytania. Warto wspomnieć, zanim zaczniecie czytać, że mamy tutaj matkę i córkę, które mają takie same imiona, czyli Katarzyna lub też Katie, tak jak ja tutaj miałam w tym wydaniu, dlatego że w tym wydaniu nie mam tłumaczonych nazw, czyli mam normalnie Wuthering Heights, mam imiona normalnie w języku angielskim. Co więcej, Joseph mówi gwarą. Ktoś mi zwrócił uwagę pod reading vlogiem, że to nie jest gwara podhalańska. Ja nie wiem, jaka to jest gwara, ja się na gwarach nie znam. I ona trochę zalatywała śląską, ale jakby to śląska to też na pewno nie jest. Także jeżeli ktoś z Was wie, jaka to jest gwara, która występuje w tym wydaniu, to może mi napisać w komentarzu. Ja wspominam dobrze Wichrowe Wzgórza, natomiast nie jest to książka, do której ja bym pałała jakąś miłością, przede wszystkim dlatego, że to nie są bohaterowie, których się lubi. To jest to, co Anna mi mówiła, czyli to, że prędzej znienawidzę te postacie, niż je pokocham. I ja się z tym zgadzam. Cieszę się, że przeczytałam Wichrowe Wzgórza, bo to jest taki klasyk, który warto mieć na swoim koncie. Natomiast ja myślami może nie będę do niego wracała tak często, jak mogłabym wracać, gdybym, nie wiem, gdybym bardziej lubiła postacie, których się nie lubi. Kolejna książka to Miedziaki, czyli historia, której ja się nie spodziewałam, że tak bardzo ją polubię, w szczególności zakończenie, które jest naprawdę zaskakujące i którego ja się nie spodziewałam.
Ja do tej książki podchodziłam z całkowitą niewiedzą, wiedziałam tylko i wyłącznie tyle, ile jest z tyłu, czyli wstrząsająca opowieść o przyjaźni dwóch chłopców skazanych na brutalne traktowanie w zakładzie poprawczym. Zainspirowana historią działającej na Florydzie przez ponad 100 lat placówki wychowawczej dla młodzieży i wychowawczej jest w cudzysłowie, no bo pewnie się domyślacie, że mało to miało z bycia placówką wychowawczą. Także mamy tutaj historię o segregacji rasowej, bo to jest historia, która się dzieje w latach 60. XX wieku w Stanach Zjednoczonych. Na amerykańskim południu nasila się walka z segregacją rasową, tak jak mówię. I to jest dosłownie to, o czym jest ta książka, bo mamy tutaj głównego bohatera, który trafia do zakładu poprawczego niekoniecznie ze swojej winy. Tak jak się domyślacie, jest po prostu czarnoskóry. I to jest główny powód, dla którego on tam trafia, co jest okropną rzeczą. Ta książka była bardzo wstrząsająca, bardzo dobrze napisana. Momentami była troszeczkę zbyt wolna, natomiast to już jest takie bardziej, to są bardziej moje wymogi co do takich książek. To jest książka fikcyjna, natomiast ona jest inspirowana prawdziwymi zdarzeniami. Nasz główny bohater poznaje swojego najlepszego przyjaciela właśnie w tym zakładzie poprawczym. I mamy tak naprawdę tutaj historię od czasu, kiedy on się znajduje w tym zakładzie, do czasu, jak już jest dorosły i z niego wychodzi. Bardzo dobra książka, bardzo poruszająca, dająca taki szerszy obraz na to, jak wyglądała segregacja rasowa w Ameryce. Dlatego, że tak jak się domyślacie, w Polsce na pewno nie było to na taką skalę jak tutaj. W latach 60. my dalej byliśmy dosyć daleko za Ameryką, natomiast u nas nie było tylu czarnoskórych osób jak właśnie w Ameryce. Z tego też względu u nas się o tym tak bardzo nie mówi jak tam. I to jest dobra książka, żeby właśnie zobaczyć to, na czym to wszystko polega i zobaczyć, dlaczego tak naprawdę tyle się teraz mówi o rasach, o rasizmie i o tym wszystkim innym. Dlatego, że mimo, że mamy 60 lat później, to i tak zdarzają się sytuacje, w których jesteśmy oceniani ze względu na to, jakiego koloru skóry jesteśmy. Bardzo dobra książka, wstrząsająca, poruszająca i mimo, że nie przeczytałam dużo książek w styczniu, to to jest jedna z takich, które naprawdę warto przeczytać. I mam wrażenie, że ona może wylądować na mojej topce 2020. Nie spodziewałam się totalnie, że to będzie tak dobre. Ona ma bardzo, bardzo duże literki, bardzo dużą interlinię. Dużo światła na stronie, chyba to też się nazywa interlinia. Także Miedziaki to jest coś, co ja Wam bardzo, bardzo polecam. Kolejna książka to Vengeful, czyli mój patronat, mój drugi patronat. Wreszcie moje nazwisko znalazło się na tej samej książce, co nazwisko Wiktorii Schwab. Vengeful jest to kontynuacja przygody z Vicious, natomiast ja na ten temat mam cały osobny film, więc on będzie podlinkowany. Jedyne co powiem to to, że jeżeli ktoś z Was może nie był do końca przekonany Vicious, albo nie pokochał tak bardzo bohaterów, jakby chciał pokochać, to wydaje mi się, że Vengeful będzie bardzo dobrą książką, żeby może się przekonać właśnie do Vicious, do tych bohaterów, do Wiktora, do Elaja. Dlatego, że mamy tutaj historię, która po raz kolejny ma flashbacki, czyli mamy 5 lat wcześniej, 2 tygodnie wcześniej, dzień wcześniej tego dnia, 27 lat wcześniej. I to jest coś, co niektóre osoby może na pewno dekoncentrować w trakcie lektury, natomiast da się to <laughs> ogarnąć, tylko wystarczy naprawdę zwracać uwagę na te nagłówki. Przepiękna historia. Naprawdę za pierwszym razem, jak gdy ją czytałam i mówiłam o tym chyba w lipcu albo w sierpniu, dałam jej 5 na 5 gwiazdek, natomiast teraz daję jej wszystkie gwiazdki, jakie mogą być. Bo to jest naprawdę, naprawdę bardzo dobra kontynuacja. I mimo że ja jestem większą fanką Odcieni Magii niż serii Vicious, to przyznaję, że Vengeful momentami jest o wiele lepsze niż Wyczarowanie Światła, czyli mój ulubiony tom z Odcieni Magii. I mam nadzieję, że więcej osób sięgnie po Vengeful, po Vicious, generalnie po Victorii Schwab, bo to jest autorka, na którą naprawdę warto zwrócić uwagę. 3/4 za nami, jeszcze tylko 3 książki. Kolejna to Ania z Szumiących Topoli, czyli czwarty tom serii Ani z Zielonego Wzgórza. Tak jak mówiłam na początku filmu, ten tom podobał mi się nieco mniej, jako że te parzyste podobają jak na razie mi się mniej, ale to naprawdę była fajna historia. Tutaj okazuje się, że Ania trafia na szumiące topole. Tam mieszka z pewnymi dwiema kobietami, trzema kobietami właściwie i Ania jest nauczycielką. To nie jest spoiler, bo tak jak się pewnie domyślacie, Ania na uniwersytecie będzie owocowała tym, że Ania wreszcie stanie się nauczycielką. Jest dyrektorką na szkoły na Szumiących Topolach. Natomiast to jest książka, która miała momenty tak bardzo wzruszające. Ja już zobaczyłam to czytając właśnie, najpierw zobaczyłam to czytając Anię z Szumiących Topoli. Gdy teraz już jestem po lekturze Wymarzonego Domu Ani, mam wrażenie, że Lucy Maud Montgomery wpaja nam, że życie tak naprawdę nie jest pasmem idealnych i cudownych chwil. Bo i tutaj dostajemy takie momenty, które sprawiają, że człowiek w ogóle się ich nie spodziewa. To po pierwsze. A po drugie, ja na przykład, ja byłam bardzo zdziwiona, że takie coś tutaj się znajduje. Ja nie będę mówiła, o co chodzi, ale są tutaj naprawdę straszne rzeczy, pod tym względem, że czytelnik w ogóle się ich nie spodziewa. Pomijam fakt, że się popłakałam na tym momencie. Jeżeli czytaliście Szumiące Topole, to na 100% się domyślacie, o czym ja mówię. Po prostu pani Montgomery wraz z dorastaniem Ani widzi, że dorastają też jej czytelnicy i daje nam coś, co nazywa się po prostu życiem. I pokazuje nam, że nie zawsze będzie dobrze w życiu, że nie wszystko będzie szło po naszej myśli. I to się właśnie... Boże. <laughs> I to dzieje się właśnie w Ani na Szumiących Topolach, to też dzieje się w Wymarzonym Domu Ani. Po prostu te książki są tak wartościowe, że ja się dziwię, że tak mało osób przeczytało w ogóle te książki w całości. I jeżeli wy lubiliście, nie wiem, Anię z Zielonego Wzgórza jako lekturę, to ja naprawdę rekomenduję wam przeczytanie kolejnych tomów. Mam wrażenie, że każda taka romantyczna duszyczka się nimi zachwyci. I kolejna książka to Dobre Żony, czyli kontynuacja Małych Kobietek. I teraz warto zaznaczyć, że Małe Kobietki i Dobre Żony to początkowo była jedna seria. To w Ameryce jest sprzedawane jako jeden tom.
I to naprawdę jest bardzo ważne, bo mam wrażenie, że dużo osób wybierając się na film nie zdaje sobie z tego sprawy i czyta tylko Małe kobietki, nie czytając Dobrych żon. A film obejmuje obie książki. Także Dobre żony podobały mi się bardziej, co chyba jest bardzo unpopular opinion, bo mam wrażenie, że wszyscy o wiele bardziej lubią Małe kobietki. Ja mam wrażenie, że te Dobre żony były fajniejsze, pokazały nam dorosłe dziewczyny, które nie były aż tak bardzo głupiutkie, jak były w Małych kobietkach, które nie zwracały tak bardzo uwagi na rzeczy materialne, tak jak to było w Małych kobietkach. I coś, o czym teraz się mówi, to to, że te książki mają moralizatorski wydźwięk. Ja się z tym zgadzam, bo zarówno Dobre żony i Małe kobietki mają coś takiego. Natomiast ja tego aż tak bardzo nie odczuwałam, bo ja podeszłam do tego, bo warto wspomnieć, że Małe kobietki były pierwszym klasykiem takim dosyć starym, który ja przeczytałam. I ja po prostu wyszłam z założenia, że tak się kiedyś pisało. Natomiast to, na co zwróciła mi uwagę Anna, czyli zapytała się mnie po prostu, czy bardziej podoba mi się styl Jane Austen i sióstr Bronte od właśnie stylu pani Alcott. Ja powiedziałam, że faktycznie Austen i Bronte piszą lepiej, przyjemniej i tak normalniej na nasze czasy. Po czym Anna uświadomiła mi, że ta książka jest o 50 lat młodsza od Bronte i Austen. Więc faktycznie te książki mają moralizatorski wydźwięk. To nie jest tak, jak ja myślałam, że po prostu tak kiedyś pisano. Ale mimo wszystko dla mnie to są przyjemne historie i jakby ja się dobrze po prostu bawię czytając to. Jakby ja się cieszę, że przeczytałam Małe kobietki, bo jednak to jest takie coś, o czym się mówi w serialach, powiedzmy na przykład Friends i jakby o czym... To jest książka, o której ja słyszałam już od dzieciaka, jakby ja wiedziałam, że jest coś takiego jak Małe kobietki. No i wreszcie przeczytałam oba tomy, czy też jeden tom. I już ostatnia książka, o której się nie będę rozgadywała, czyli Krew Elfów. I to jest książka, która udowodniła mi, że tak naprawdę ja mniej lubię wątek Geralta, a bardziej wątek Yennefer. I ja przyznaję, w reading vlogu źle powiedziałam to imię, ale błagam, nie bądźcie niemili. Także przepraszam, <laughs> już się poprawiam. I tutaj dostajemy wreszcie historię, która ma być taką dokładnym tym, co chciał Sapkowski wyjąć ze świata Wiedźmina. I bardzo mi się to podoba. Ja nie spodziewałam się takiego obrotu akcji, jak tam się dzieje. Jestem zachwycona stylem. Po prostu mi się bardzo podoba Wiedźmin. Jakby nie sądziłam w życiu, że tak bardzo mi się spodoba Wiedźmin. Tak jak mówię, Yennefer jest moją ulubioną postacią, czego ja się w ogóle nie spodziewałam wchodząc w to. I co ciekawe, mam wrażenie, że te dwa tomy opowiadań, one nam przedstawiały Geralta i jakby one głównie dotyczyły jego, chociaż oczywiście Yennefer też tam była. Ale ta Yennefer, ona była bardzo taka nieuczuciowa tam. A tutaj dostajemy taką Yennefer, taką idealną postać, taką czarownicę, która jest do szpiku kości, jednocześnie zła, ale ma miękkie serce. I to jest coś, co ja pokochałam w tej postaci. Naprawdę mam nadzieję, że tej postaci będzie jak najwięcej w kolejnych tomach. Geralt oczywiście jest również bardzo dobrą postacią i postacią, która mi się bardzo podoba. Natomiast ja jakoś tak dopiero teraz poczułam, jak wiele wspólnego mam z Yennefer. Tak naprawdę to teraz dopiero widzę, że to jest taka postać, z którą ja się mogę utożsamiać.
Także ostatnią książką, którą przeczytałam w styczniu, była Krew Elfów. Warto też wspomnieć, że miałam przeczytać Aristotle and Dante Discover the Secret of the Universe, natomiast ja ją skończyłam czytać już w lutym, więc ona znajdzie się dopiero w lutowym wrap-upie. A ja mam nadzieję, że Wam się podobało. Możecie mi dać znać w komentarzach, czy którąś z tych książek Was zainteresowałam. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Cześć!